Cześć YouTube, kolejny raz D J Marek z Diodus Events. Dzisiaj trochę znowu nietypowy filmik, ponieważ nagrywam coś dla kolegi Sebastiana na temat przesyłania obrazu lub dźwięku na potrzeby karaoke. Zapraszam do oglądania. No więc tak, rozmawialiśmy wstępnie o przesyłaniu obrazu z H D M I do projektora. Ja może podpowiem, że może wcale nie chodzić koniecznie o H D M I. Zobacz, ja na przykład normalnie to używam takiego, chyba najstarszego złącza i, i to normalnie działa. Tutaj nie ma jakiejś, powiedzmy, gorszej jakości niż H D M I w przypadku do karaoke, no to w zupełności wystarczy coś takiego i praktycznie nie będzie widać różnicy. I myślę, że w tym przypadku również jakby tak skorzystać nawet nie z tego złącza, a skorzystać z takiego złącza T V, to może też nawet byłaby wystarczająca jakość i to już by dało nam więcej możliwości, jeżeli chodzi o przesyłanie takiego obrazu bezprzewodowo. Jakieś moduły nadawczo-odbiorcze, no to na Allegro takie na sygnał T V to są dostępne za taniochę i nie wprowadzają żadnych opóźnień. Ja może jeszcze pokażę, bo ja sobie w tej walizeczce z projektorem zawsze wożę też coś takiego. Mam tu różne przejściówki. No bo na przykład tak, w laptopach H P, które ja używam, one mają DisplayPort. DisplayPort wygląda tak i nie można tego pomylić z H D M I. H D M I wygląda tak. Czym to się różni? H D M I ma dwa nacięcia. Tutaj jest spłaszczone i tutaj jest spłaszczone. A DisplayPort jest praktycznie taki sam, ale spłaszczony jest tylko z jednej strony, a z drugiej strony jest kanciasty. Tak? Tym się różni od H D M I. I teraz tak, ja sobie mogę wyjść na przykład z komputera, mogę wyjść DisplayPortem i mam tu przejściówkę na H D M I. Jeżeli chciałbym użyć komputera z H D M I, to mogę podłączyć to i mam przejściówkę z H D M I na to. Mogę sobie na przykład przejść z tego, jeżeli miałbym gdzieś tam jakiś komputer z czymś takim, mogę przejść na to. Tak? Tutaj mam akurat złączkę, gdybym chciał przedłużyć sobie kable, no to sobie przedłużę tym. I teraz tak. Jeszcze jeśli chodzi o tą przejściówkę z H D M I, no to w H D M I mamy zarówno obraz, jak i dźwięk, więc tutaj nie dosyć, że wychodzimy sobie obrazem tutaj, to jeszcze możemy wyjść dźwiękiem tutaj po jacku, nie? Więc można powiedzieć, że to z H D M I robi nam również, również dźwięk na małego jacka tutaj. Więc ja sobie wożę coś takiego.
Ale na przykład z H D M I jeszcze można przejść. O, zobacz, tutaj jest przejścióweczka z takiego D V I na właśnie H D M I. Sam wiele razy z takiej miałem okazję skorzystać i działało to bez problemu, także jak najbardziej warto wiedzieć, że coś takiego jest i to się może przydać i może warto czasem z takiego czegoś skorzystać. Może nie jest to bezpośrednio związane z tematem przesyłania bezprzewodowo, ale chodzi o to, żeby wiedzieć, że można przejść z różnych złączy na różne inne złącza, bo te inne mogą się okazać bardziej użyteczne w przesyłaniu bezprzewodowym. Teraz tak, jeszcze może, może jeszcze taki y, kierunek, w który można by było pójść, to może przesyłanie samego sygnału U S B. Bo do U S B przecież można sobie podłączyć czy to jakąś kartę. I teraz tak, tu jest kabelek, to jest nieważne, tu jest płyta z oprogramowaniem, to jest powiedzmy też nieważne. Ważne jest na przykład samo urządzenie. Na przykład coś takiego. To urządzenie podłącza się do sieci tutaj, LAN, a z drugiej strony mamy U S B. I teraz jeżeli tą sieć LAN mamy bezprzewodową, czyli na przykład byśmy sobie przy takim projektorze postawili tutaj routerek, taki jakiś po prostu access point z antenkami i do tego access pointa podłączamy kabelkiem sieciowym. Co z tą ostrością? Podłączamy kabelkiem takim sieciowym, o właśnie takim, dwa razy R J czterdzieści pięć, tak? I co nam to daje? Już mamy tutaj bezprzewodowe U S B. I teraz jakbyśmy tutaj sobie pod U S B podpięli jakąś prostą kartę, to może by się okazało, że, że damy radę w ten sposób przesłać coś do projektora z komputera. Komputer już ma Wi-Fi wbudowane, tak, bo mówimy tu raczej o laptopie, więc komputer już ma Wi-Fi. Tutaj byśmy mieli jakiś access point podłączony do tego, tu już mamy U S B i z U S B już jakoś byśmy do tego projektora mogli podejść. Nie zawsze się to sprawdzi, bo to też zależy od jakości połączenia. No, generalnie musiałoby być bardzo dobre to połączenie, bo no, jak jest kiepskie połączenie na starych access pointach, to ciężko jest w ten sposób nawet dźwięk przesłać, bo można tu podłączyć sobie kartę dźwiękową i wyjść dźwiękiem. Dzięki temu mamy bezprzewodowy dźwięk z komputera, ale jak jest słaba sieć na starych access pointach, to nawet dźwięk potrafi tutaj przerwać. Więc o obrazie to raczej można by było zapomnieć w przypadku jakichś starszych, wolniejszych access pointów, więc musiałaby tu być naprawdę dobra sieć, żeby to zadziałało. Także nie mówię, że to się musi udać, ale mówię, że jest to jakiś kierunek, który można by ewentualnie wziąć pod uwagę. No to takie urządzenie. Teraz jeszcze inne urządzenie mi przyszło do głowy.
To jest coś takiego. Na pewno to gdzieś w internecie idzie kupić. Nie wiem, ja to z Niemiec przywiozłem, ale, ale podejrzewam, że takie rzeczy w internecie można kupić. No widać tutaj wszystko, nazwę i, i parametry, więc, więc może gdzieś to się da w internecie namierzyć. I to wygląda tak. O, chwila. O, tutaj też jest taka przejściówka, ale to jest taka, jak przed chwilą pokazywałem. I samo urządzenie wygląda w ten sposób. Tutaj też są jakieś płyty z oprogramowaniem, no bo jednak to jest potrzebne, ale samo urządzenie jest takie. I tutaj uwaga, to już może być coś, co może tutaj pomóc. Z tego możemy bez problemu przejść na H D M I, bo podejrzewam, że chodzi tutaj o projektor. W moim na przykład nie ma tutaj H D M I, ale jeżeli chodzi o projektor z H D M I, to z tego na H D M I przejdziemy przecież. I teraz uwaga, jakie to ma tutaj opcje. To tak samo podłączamy do sieci, tak? Podłączamy to do sieci i mamy tutaj tak. Możemy podłączyć monitor lub właśnie projektor lub przez H D M I projektor czy, czy telewizor, czy cokolwiek, bo no mówię, z tego na H D M I przejdziemy bez problemu. Możemy podłączyć dwa urządzenia U S B i jeszcze możemy podłączyć mikrofon i y, słuchawki, no czyli w tym przypadku dźwięk gdzieś tam do, do, do jakiegoś nagłośnienia. No i teraz jak to działa, bo to ma jeszcze tutaj przyciski. Chodzi o to, że tym urządzeniem, na przykład w domu jak mamy sieć, mamy internet rozprowadzony w domu i mamy cztery komputery, tak? To możemy sobie tu podłączyć monitor, tu możemy podłączyć sieć i tymi przyciskami wybieramy i możemy podglądać na tym monitorze, możemy podglądać z czterech komputerów w domu na przykład, czy w firmie, czy gdziekolwiek, możemy z czterech komputerów podglądać obraz. Na przykład klikasz sobie jeden i oglądasz z jednego komputera, klikasz sobie drugi, z drugiego, z trzeciego i z czwartego. Tak? Jednym kliknięciem wybierasz i możesz sobie z czterech komputerów podglądać, co na przykład, jak na przykład, na przykład, nie wiem, w czterech pokojach stoją sobie komputery, ktoś tam coś sobie robi na tych komputerach i, i, i one są podłączone do sieci, do internetu, no to to też tylko podłączasz do internetu i możesz podglądać, co kto ma wyświetlone na monitorach, na tych komputerach, na przykład w czterech różnych pokojach, tak? Jeżeli będzie w tej samej sieci. Po prostu wybierasz sobie jeden, drugi, trzeci, czwarty i możesz oglądać, co kto robi na komputerach, a w tym przypadku, no to robisz tak. Masz tutaj projektor, załóżmy, że z H D M I albo, albo z takim wejściem, no to jeżeli z takim, no to podłączasz bezpośrednio do projektora, jeżeli z H D M I, no to dajesz przejściówkę na H D M I i do projektora.
Dajesz sobie tutaj obok jakiś routerek Wi-Fi bezprzewodowy, no i dalej już masz komputer, tak? Bezprzewodowo już masz laptop i na laptopie odpalasz sobie cokolwiek, klikasz sobie tam, nie wiem, pierwszy, bo to sobie, to sobie ustawisz na tym oprogramowaniu z płyty i już masz bezprzewodowo połączony obraz, możesz sobie wyświetlać z komputera bezprzewodowo już tutaj na projektorze. Nie? Jakbyś miał router przewodowy, no to wiadomo, podłączysz przewodem LAN, tak? I, i ci idzie obraz po LANie. A jeżeli, jeżeli chcesz bezprzewodowo, no to dokładasz tutaj yy, routerek, tak? Masz to i projektor i już ci wszystko działa, a jeszcze masz tutaj dźwięk. Jeszcze masz tutaj dźwięk, że możesz sobie nawet tutaj wypuścić dźwięk do jakiegoś głośnika czy, czy, czy jakiegoś nagłośnienia tutaj. Także możesz to zrobić w ten sposób. I to już jest takie no, gotowe rozwiązanie typowo przewidziane do przesyłania obrazu, tak? To nie jest tak jak to, co pokazywałem przed chwilą, to mniejsze urządzenie, gdzie jest tylko U S B i gdzie podłączasz sobie, no coś możesz podłączyć, no ale no, nie jest to jakby pewne, że to zadziała, a tutaj no masz pewne, no bo jest typowo, typowo pod obraz, więc to chyba, chyba czegoś takiego szukasz, mi się wydaje. Mało tego, możesz tutaj podłączyć mysz, klawiaturę i też możesz, stojąc przy projektorze, możesz sobie kliknąć właśnie myszką, czy włączyć tam ten filmik, czy, czy cokolwiek chcesz puścić. Nie musisz nawet podchodzić do tamtego laptopa, który gdzieś tam stoi na twoim stanowisku, gdzieś tam z nagłośnieniem, tylko podłączasz tutaj myszkę i już masz przy tym stanowisku, od razu masz myszkę, masz tutaj dźwięk, nie wiem, klawiaturę sobie możesz podłączyć, nawet pendrive'a tutaj wrzucić i to też, też go, też go komputer wykryje. Także no, myślę, że to czegoś takiego właśnie, właśnie tutaj potrzeba. Jeszcze mi przychodzi inna, inna myśl do głowy, to na przykład dać tutaj, to będzie bardzo podobne rozwiązanie do tego, kupić sobie, kurczę, jak to się nazywa? Hmm. Jak to się nazywa? To chodzi o to, tak jak w biurach mają, żeby nie kupować licencji do oprogramowania, to podłączają, o, terminale! O, teraz mi się przypomniało, terminal sobie kupić i obsługiwać komputer przez, przez terminal, a tu podłączyć sobie do terminala yy, właśnie jako, jako monitor, podłączyć projektor i będzie działać. Tak, no w biurach takie, takie terminale się stosuje właśnie, żeby, żeby był jeden komputer, tak, jeden komputer z wykupionym oprogramowaniem, a na przykład terminale ustawione na pięciu biurkach i może na przykład pięć, pięć, pięciu ludzi pracować przy tym samym jednym komputerze, tak? Po prostu każdy ma przy swoim biurku swój terminal, tak? I ten terminal służy tylko po to, żeby, żeby podłączyć właśnie klawiaturę, mysz i monitor.
<laughs> Tak? I wtedy każdy, każdy po prostu siedzi przy samym monitorze i ma klawiaturę i myszkę, a ten komputer z wykupionym oprogramowaniem jest tylko jeden, tak? I, i dzięki temu może, może wielu ludzi pracować na swoich monitorach tylko. Oni nie mają wtedy fizycznego komputera, więc nie muszą mieć kupionego oprogramowania, tylko siedzą przy, no, przy, przy monitorach, tak? Monitor nie ma oprogramowania, oni siedzą przy monitorach, mają swoją klawiaturę, ale <laughs> oprogramowanie jest tylko jedno na jednym komputerze i tutaj mogłoby coś takiego też się przydać, wprawdzie nie po to, żeby oprogramowania nie kupować, tylko po to, żeby przesłać bezprzewodowo przez sieć, przesłać obraz, tak? Więc taki terminal mógłby być też ciekawym rozwiązaniem. A jeśli nie chodzi o tego typu rozwiązania, no to ja proponuję, jeszcze mi przychodzi do głowy coś takiego. Sobie kiedyś kupiłem. <laughs> To jest nadajnik. To jest nadajnik po Wi-Fi. On potrzebuje tylko trzy kondensatory dołożone na zewnątrz do pracy. Tylko, tylko dokładamy te trzy elementy i on już jest gotowy do pracy. Podłączamy zasilanie. Tak, no już teraz nie wiem, które tutaj kabelki, ale podłączamy zasilanie pięć wolt, tak? Podłączamy sygnał wideo, no i sygnał audio lewy, prawy, nawet stereo możemy tutaj podłączyć. I tutaj antenkę taką jak od jakiegoś routerka Wi-Fi. Podłączamy tutaj antenkę i to przesyła nam obraz i dźwięk na częstotliwościach Wi-Fi. To nie, to nie tworzy sieci Wi-Fi, to nie działa tak jak sieć Wi-Fi, tylko po prostu pracuje na tych samych częstotliwościach, na dwa przecinek cztery gigaherca, tak jak Wi-Fi, ale przesyła nam tutaj obraz i dźwięk. Obraz no, w formacie takim T V, czyli z takiego, z takiego cincha, więc no, może nie jest to taka jakość jak przez H D M I, wiadomo, ale mówimy tu o karaoke, więc to może być w zupełności zadowalające, podejrzewam, więc można wypróbować coś takiego. I można, można nie podłączać dźwięku, wtedy dwa kondensatory mniej nawet będzie, <laughs> bo można dźwięku wcale nie podłączyć. No można w razie czego z tego dźwięku tutaj skorzystać, bo no zawsze jest to jakieś dodatkowe, no dwa kanały, dwa kanały można przesłać, właśnie na przykład dźwięku, gdyby była taka potrzeba. A jeśli nie, to można tego dźwięku nawet nie podłączać i przesłać sam obraz. Podłączamy bezpośrednio z takiego cincha żółtego. Bezpośrednio z cincha podłączamy tutaj i podłączamy zasilanie pięć wolt, tutaj z tej strony antenę i to nam przesyła. I z drugiej strony mamy odbiornik. Mamy do wyboru cztery kanały. Gdyby któryś był zajęty, no to mamy do wyboru cztery kanały różne i bez problemu można przesyłać czymś takim. Ja sam kiedyś z czegoś takiego korzystałem.
Nie jest to drogie, można to kupić, zaraz sobie to zobaczymy na komputerze. O, widzisz, tutaj masz podane, jak to się nazywa, A W M sześćset pięćdziesiąt jeden. Tak wygląda taki transmitter. To ja nie będę tutaj tego robił, robił zrzutu ekranu, to sobie po prostu sam znajdziesz. Tutaj widzisz, jest to pod-, jest podane, że to nadaje na dwa przecinek cztery gigaherca z mocą dziesięć miliwatów. Ale to w zupełności wystarczy taka moc. Tutaj są różne parametry podane i tu zaraz gdzieś powinien być schemacik, jak to tutaj wszystko działa. Sekundka. No tutaj jest opisane no to, co, to, co przed chwilą mówiłem, częstotliwości. Co tutaj jeszcze jest? Aha, no tutaj modulacja F M. Tak, kompatybilne N T S z N T S C i P A L, także można tutaj przesyłać cokolwiek. Cztery kanały są, cztery kanały są do wyboru. O, i tak to, tak to wygląda. Podłączamy do tego bezpośrednio, tam wszystko już jest w środku, tam nic nie trzeba z zewnątrz dodawać, oprócz tych kilku kondensatorów. I tutaj wybieramy, zwierając poszczególne nóżki do masy, tak, tutaj możemy wybrać cztery kanały, tu są trzy oznaczone, ale czwarty to jest jak nic nie podłączymy, no to to jest czwarty. I co tutaj jeszcze jest? Aha, no i podłączamy wideo, audio, audio. Można audio nie podłączać i przesłać tylko wideo, także prosta sprawa. No i do tego jest, o, to, to jest, to jest ten nadajnik, ale do tego jeszcze jest odbiornik, tylko ja nie mogę go coś znaleźć. Na pewno mam tutaj i to dwa takie odbiorniki nawet. O, zobacz, tutaj jest schemat. Tutaj jest schemat, zobacz, audio podłączasz przez kondensatory, wideo podłączasz bez niczego. Tutaj jest jeden kondensator filtrujący i to jest właściwie wszystko. Stabilizatora nie musisz dawać, bo jak będziesz miał zasilanie od razu z zasilacza pięć wolt gotowe, stabilizowane, to nie musisz mieć tutaj stabilizatora, tylko podłączasz bezpośrednio pięć wolt z zasilacza i tutaj już ci wychodzi na antenę. I nie wiem, czy tutaj jest podany odbiornik. Kurczę, nie ma tutaj odbiornika też. Ale no to jest podobne, podobne urządzonko i, i bez problemu przesyłasz tym dźwięk, bez przewo-, dźwięk i obraz bezprzewodowo i bez opóźnień to działa. Także pokazałbym Ci tu jeszcze ten odbiornik, ale no nie mogę tego znaleźć. Chyba z godzinę siedziałem i szukałem tego i nie mogę znaleźć, a mam na pewno dwa, bo miałem dwa takie komplety. Kurczę, nie wiem, gdzie to może być. Ja wiem, że to było w jakimś kartonie, miałem to schowane, ale kurczę, już teraz to nie wiem, gdzie to może być. Ale jest trochę większy, nie? Odbiornik to jest trochę większa płytka. No i, i bez problemu tym prześlesz obraz. No wprawdzie w takim formacie T V, na tym żółtym cinchu, ale, Ale bez żadnej utraty jakości. Jakość przesłana y, tym urządzeniem jest taka sama, jakbyś podłączył bezpośrednio kablem, także to nie wprowadza strat jakości. No tylko pytanie, czy taka jakość z cincha by ci wystarczyła. Jeżeli tak, to to mogę śmiało polecić i nie ma opóźnień, bo no wiem, że chodziło ci o te opóźnienia. Kolejna sprawa, no to już ostatnia rzecz, jaka mi przychodzi do głowy, to po prostu wziąć laptopa i postawić go na stanowisku razem z projektorem, tak? I wtedy kwestia obrazu sama się rozwiązuje, bo podłączasz bezpośrednio z laptopa do projektora, więc obrazu nie musisz przesyłać, a tylko dźwięk przesłać sobie do, do stanowiska z nagłośnieniem. No i tutaj jest o wiele więcej możliwości, bo możesz wykorzystać Bluetootha, jak masz w komputerze, no to masz od razu wbudowany, tak? Jeżeli masz komputer z wbudowanym, to nie musisz nawet na U S B podłączać osobnego nadajnika, tylko od razu ci komputer przesyła bezpośrednio i dajesz sobie odbiornik no, mniej więcej w takiej formie przy stanowisku z nagłośnieniem i już masz dźwięk puszczony do nagłośnienia, więc możesz z takiego czegoś skorzystać. Możesz też skorzystać na przykład wykorzystując bodypacka od, od, od po prostu mikrofonów, tak? Wcale nie jest powiedziane, że do bodypacka musisz podłączyć mikrofon. Możesz podłączyć normalnie dźwięk z laptopa i przesłać sobie do stanowiska z nagłośnieniem. I możesz mieć odbiornik przecież do bodypacków, możesz mieć taki wbudowany w skrzynię rakową, a jak nie chcesz takiego dużego, to przecież do tych nadajników są też takie odbiorniki. Nie musisz mieć montowany w skrzyni rak wielki, wielki odbiornik, bo takie też są i ci działają. I zobacz, to podłączasz bezpośrednio kabelkiem do miksera, czy do wzmacniacza, czy, czy, czy gdzie tam potrzebujesz i masz od razu dźwięk bezprzewodowo przesłany z komputera. Tu sobie byś tylko dorobił kabelek z jackiem, wkładasz to do laptopa, kładziesz na stanowisku z y, projektorem, kładziesz sobie laptopa i to. Obraz masz podłączony bezpośrednio, a dźwięk bez żadnych opóźnień, bez problemu do tego i to sobie podłączasz do y, właśnie do miksera, do wzmacniacza i, i, i może wcale nie musisz przesyłać obrazu, wystarczy, że prześlesz sobie dźwięk i też ci to będzie działać i, i też nie musisz mieć jakichś wielkich, wielkich urządzeń, bo zobacz, to się wszystko mieści, mieści w ręce, naprawdę to w kieszeni to schowasz i, i, i przyniesiesz. No. Tak to wygląda, więc może, może coś takiego będzie, będzie dla ciebie dobrym rozwiązaniem. No. Nie wiem, czy coś jeszcze.
Jak mi coś jeszcze przyjdzie do głowy, to może będę nagrywał jeszcze taki filmik. Może jak znajdę te odbiorniki, to pokażę, ale no póki co szukałem, no nie mogę tego znaleźć, ale na pewno mam, bo miałem dwa komplety nadajników i odbiorników. I wiem, że jedne miałem w obudowie, a jedno miałem rozkręcone, że mogłem pokazać luzem, ale nie wiem, nie mogę tego teraz znaleźć, a już no nie mam więcej czasu, żeby to dłużej szukać. To po prostu jak samo wpadnie w ręce, to może to kiedyś pokażę.
Natomiast jeśli chodzi o urządzenia, które potrafią bezprzewodowo przesyłać sygnał H D M I na tej zasadzie, że są to dedykowane urządzenia do przesyłania sygnału z H D M I, takie jak pokazywałem przed chwilą to urządzenie do nadawania obrazu z cinczy, tak, z żółtego cincha, no i, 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 z, i z dwóch audio, czyli żeby przesłać takie trzy cincze, gotowe urządzenie, to jakbyś chciał takie urządzenie gotowe, ale z H D M I, no to generalnie jest to dość problematyczne, ponieważ no, w przypadku H D M I jest jednak do przesłania dosyć duża ilość danych i jest to też dosyć skomplikowana modulacja się z tym wiąże i może to oznaczać właśnie opóźnienia, o których mówiłeś. No i też takie urządzenia, powiedzmy z tych tańszych, które mogą przesyłać H D M I bezprzewodowo, no to właśnie one mogą mieć dużo problemów na przykład z zasięgiem, mogą mieć dużo problemów z pogorszeniem jakości tego obrazu i mogą też mieć jeden zasadniczy problem, czyli właśnie duże opóźnienie. Natomiast takie lepsze urządzenia, być może to opóźnienie mają mniejsze, no ale tak jak ja widziałem takie, takie lepsze, no to gdzieś tam powiedzmy w cenie tysiąc osiemset złotych, to nie wiem, czy warto jest wydawać tysiąc osiemset złotych po to, żeby bezprzewodowo przesłać H D M I. No, każdy sam decyduje, co jest dla kogo drogo, co nie jest drogo, co warto, co nie warto. No ja nie wiem, czy bym chciał tyle wydać, yy, chyba że na zasadzie, że umówić się gdzieś ze sprzedawcą i podjechać sobie do sklepu i wypróbować na miejscu i zobaczyć, czy nie ma jakichś opóźnień, czy wszystko jest tak, jakby miało być, no i wtedy można, powiedzmy, jakieś urządzenie wybrać. No ale na tej zasadzie, żeby kupić i nie wiadomo, czy to będzie dobrze działać, czy nie, no to hmm, no to, to, to nie wiadomo, czy warto ryzykować. No ale, ale no mówię, takie urządzenia, które przesyłają H D M I i, i które są dość porządne, no to mają też od razu porządną cenę. Więc no, to by było chyba najlepsze rozwiązanie, ale no jest to dosyć drogie i warto by było najpierw to wypróbować, bo nie wiem szczerze mówiąc, o jakich tam opóźnieniach mowa. No jeszcze inna opcja to jest zastosowanie modulatora, <laughs> żeby dźwięk, obraz z H D M I puścić na modulator, taki na przykład jak D V B T, no i odbierać to typowo tunerkiem telewizyjnym. No ale te modulator, modulatory na Allegro zaczynają się od pięciuset złotych, więc musiałbyś mieć modulator za te pięć stówek, żeby te H D M I zmodulować w formie, w formie kanału telewizyjnego, to znaczy kanału, kanału cyfrowego, tak? I żeby to można było przesłać normalnie drogą radiową do tunerka takiego. No tunerek no to kupisz za stówkę, nie? W każdym sklepie kupisz tunerek D V B T, to kupisz za stówkę, no i wtedy tym tunerkiem odbierać i przesłać do projektora. Ale no to też będą opóźnienia, bo telewizja jak nadaje, no to też ma przecież opóźnienie. To jest tak samo jak włączysz sobie na przykład, nie wiem, cokolwiek, nie wiem, Polsat sobie włączysz z telewizji naziemnej i ten sam Polsat włączysz sobie jednocześnie na drugim telewizorze z satelity, no to widać jaka jest różnica, nawet kilka sekund potrafi być różnicy, więc podejrzewam, że w takiej modulacji z wykorzystaniem modulatora i tunera, dekodera, to też te opóźnienia będą, także hmm, no nie, jednak chyba, chyba te, te urządzenie, które bezpośrednio przesyła H D M I, może by było dobre, ale trzeba by było je wypróbować osobiście, żeby się dowiedzieć, o jakich tam mowa opóźnieniach, bo w przypadku no, tych modulacji cyfrowych na pewno jakieś opóźnienie jest, no bo jednak to wymaga czasu.
A na dziś to tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych filmikach. Cześć!